Hej, cześć, siemanko ludziska, witam was w dziewiętnastym odcinku z serii Zagrajmy w Worms Armageddon. W tym odcinku podniecona bombka. Do ukończenia tej misji potrzeba wiele odwagi i brawury. Zabierz co się da i dotrzyj do tajnej broni w lewym dolnym rogu planszy. Powodzenia tej misji może przeważyć szalę zwycięstwa na naszą korzyść. <clears throat> Powodzenia tej misji właśnie. Dobra, dobra. E, tutaj mamy chyba tutaj się dostać. No mamy tam całkiem sporo tego. Ups, gdzie jestem? A, jestem tu. cztery minuty mamy na wykonanie tego zadania.
Wielkie dzięki!
Lina. E, to jest ta mapka, gdzie ćwiczyłem linę.
Wielkie dzięki!
Więc na dobrą sprawę powinno mi dobrze, dobrze pójść.
Wielkie dzięki! Wielkie dzięki! Wielkie dzięki!
Mhm. No idzie całkiem nieźle.
Wielkie dzięki! Wielkie dzięki!
Coś mu musimy zostawić tutaj na pamiątkę.
No dalej!
No! Dobra.
Kryć się!
Jak źle! Zostałem z nim. Ale słabo.
Co robisz?
siedemdziesiąt osiem, jak mi zabije... Prawie mnie zabiło już całkowicie. E, dobra. Ten zasobnik chyba musimy wziąć. Tylko.
Wielkie dzięki!
Hmm. No, bo tutaj tak się świeci, to na pewno ten zasobnik musimy wziąć. Ledwo co żyjemy.
Pudło!
Nie miałem już czasu na wykonanie ruchu, na dokończenie ruchu. To było słabe. Co zrobiliśmy? No oczywiście zostawiamy banana. Na pięć.
Oj, oj, oj.
Ale tutaj będzie wielka dziura i...
Pożałujesz. Żegnajcie.
No. I będziemy mieli dostęp już tutaj.
Do zobaczenia.
Tutaj przekopiemy palnikiem. I tak dotrzemy. Nie no, to, to, tego nie chcę patrzeć nawet.
Gincie!
Co on zrobił? Ja tutaj byłem sto procent pewny właściwie, że padnę, a ten po prostu nie trafił w nas. Aha. Dobra, no to co? Nie będziemy się zbyt długo męczyć. Zbytnio.
Oj.
Walniemy zaraz palnik i weźmiemy to coś. Ten zasobnik.
Wielkie dzięki!
Indyjski test nuklearny. No zgarnąłem to i to koniec będzie, czy, czy mam po prostu do końca ich porozwalać? Indyjski test nuklearny, to mi się wydaje, że... Mm, no, że po prostu woda podpłynie.
Ups! Rozkaz!
I wtedy my będziemy na straconej pozycji. Więc jeszcze jako tako musimy stąd wybrnąć. Jak chcemy tego użyć. No, coś użyj. W nic nie mogłem trafić. Dobra, nie będę kombinował, nie będę zbierał tych zasobników reszty.
Wielkie dzięki!
Mamy dodatkową linę. Okej. E, tutaj się podkopiemy. Albo na górę. I użyjemy tego testu nuklearnego. No, tak jak myślałem, woda będzie teraz podpływać. Tak, na górę.
Pudło!
Tych snajperów trzeba wykosić na sam początek, yy, bo to oni nam stanowią tutaj problem. Lina. Mam jedną linę. Nie wiem, czy użyć jej teraz, czy później. Zobaczymy, jak tam pocisk samonaprowadzający się tutaj sprawdzi zespół. Słabo. Słabo, to nawet mało powiedziane. Najgorzej. Dobra. Jakby w nas trafił, to by była tragedia. Ale my jesteśmy na najwyższym punkcie. W sumie, więc woda chyba będzie podpływać. Mam nadzieję, że woda będzie płynąć na górę. Zobaczmy. Nie. Woda nie, pod... nie podnosi się. Hmm. Mamy jeszcze jedną linę. A, weźmiemy sobie zasobnik.
Wielkie dzięki!
Bazuka. Jeszcze straciłem H P.
Gincie!
Zdrajca! Rozkaz!
Ale mamy sporo tych zasobników tutaj.
Wielkie dzięki!
Święty granat ręczny. Mhm. Dobra. Gdzieś go musimy trafić. Tylko świętym granatem to ja
Ognia!
raczej cienko się posługuję. Ale zabijemy tego snajpera, jeden H P nie zabije.
Pożałujesz.
Na pewno.
Do zobaczenia.
O, uważaj na poziom wody. O, to jest dobrze. Czyli woda jednak się podnosi. My liną w ostatecznym momencie możemy dotrzeć, dostać się tutaj nawet. Na samą górę. Więc bez obaw. Totalnie.
Pudło! Rozkaz! Gincie!
Okej. Całkiem nieźle.
Haha!
Hmm, zostało trzech do rozwalenia.
Tchórz!
Chyba się okopię po prostu. Chociaż jeszcze można coś spróbować rzucić. pięć, cztery, trzy,
Ognia!
dwa, jeden. Wow, matko. Bardziej to było w naszą stronę niż w ich. Całe szczęście, że nie dostaliśmy. Woda się podnosi. Ten typek jeden H P, musimy go zabić. Mm, bo tylko on nam zagraża. Później na dobrą sprawę możemy liną dotrzeć tutaj na ten róg.
Rozkaz!
Okej. Chwilkę, bo tam jest taki... Nie, teraz powinno być dobrze. Nie no, dobrze to może nie było. Było słabo. <laughs> Nie, okopiemy się, po prostu będziemy przewijać, bo nie ma sensu. Misja polega na...
Gincie!
No, już myślałem, że w nas, bo jakby to w nas walnęło. O matko, to jeden H P to z... momentalnie by nam poszło. Dobra. Jesteśmy, będziemy na najwyższym punkcie na sto procent. Może bez utraty liny jakoś się uda wskoczyć nam. Nie. Niestety nie. Ale to dobra.
Jakoś wskoczymy. Ile mamy Uzika? Uzika mamy nieskończonego. No to okopiemy się i będziemy walić Uzikiem. Ile można. Dobra. Gdzieś tu.
Pudło!
No jakby tak stanął na tym końcu, to bym na pewno go trafił, a tak to nie ma sensu chyba, póki co. Ale może między sobą coś rozstrzygną. To już dziewiętnasty odcinek. Seria szybko leci.
Pudło!
Mm.
Rozkaz! Tchórz!
Nawet nie będziemy próbować już z Uzikiem, nie będziemy przedłużać.
Gincie!
O, o, no, nawet całkiem nieźle.
Zdrajca!
No, tylko że on jeden nam został do rozwalenia i cienko.
Rozkaz! Pudło!
Bo jak jakimś fuksem trafi, a znamy komputery, wiemy, że komputer ma jakieś nierealne strzały i trafia po prostu. I to jest jeszcze komputer cztery.
Gincie!
Wow. Jaki fuks.
Strzał w dziesiątkę! Rozkaz!
Musimy wytrzymać kilka ruchów. Jeszcze się odkryjemy może tu.
Tchórz!
Jak najdalej. Żeby nas nie dopadł ten jego strzał.
Gincie!
A, wali na pałę tam w górę, więc
Strzał w dziesiątkę!
damy radę. Jeszcze jeden ruch.
Rozkaz!
Tylko jeden ruch jeszcze nas dzieli od zwycięstwa i jest zwycięstwo.
Tchórz!
Radex tam przeżył jeden H P. Niewiele, czyli złoty medal będzie. Mapka pokryta całą wodą prawie, bo tam fale się unoszą. No i dziewiętnasty odcinek już mamy za sobą. Całkiem nieźle to idzie. Całkiem przyjemnie mi się w ogóle nagrywa. Ciekawe, ile jeszcze będzie odcinków. No ale dobra, nic. W takim wypadku kończymy ten odcinek. Do usłyszenia w kolejnym. Na razie.